Dorośli lubią cyfry, mówił Mały Książę. Coś w tym jest, definiujemy się przez cyfry. Wiek, waga, zawartość cukru w cukrze. Nie ma w naszym życiu aspektu, którego nie dałoby się opisać cyframi. To samo dotyczy oczywiście biznesu. Na stronach sprzedażowych znajdziesz wręcz hot liczniki. 25 lat doświadczenia, 100 tysięcy zadowolonych klientów, 1,5 miliona przepracowanych godzin w projekcie. O czym to świadczy? Ano przekonajmy się, dzisiaj porozmawiamy o cyfrach. Ile czasu trzeba poświęcić, aby odnieść sukces, kiedy budujesz firmę usługową online? Ile godzin dziennie powinnaś pracować? Ilu mieć klientów i czy cyfry tak naprawdę mają znaczenie? A może da się inaczej? No to sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Karolina Brzuchalska, a Ty słuchasz podcastu Co we freelancie piszczy, skondensowanej pigułki wiedzy o prowadzeniu biznesu usługowego online. To podcast dla przedsiębiorców, którzy marzą o biznesowej wolności, mają dość wiecznej pogoni za króliczkiem, wysiadywania dupogodzin i spełniania cudzych marzeń. Chcą prowadzić dochodową firmę z lekkością, a przede wszystkim na własnych zasadach. Jak rozwijać firmę i nie zwariować? Sprawdźmy. Zapraszam serdecznie. Dorośli są zakochani w cyfrach. Jeżeli opowiadacie im o nowym przyjacielu, nigdy nie spytają o rzeczy najważniejsze. Nigdy nie usłyszycie, jaki jest dźwięk jego głosu, w co lubi się bawić, czy zbiera motyle. Oni spytają was, ile ma lat, ilu ma braci, ile waży, ile zarabia jego ojciec. Wówczas dopiero sądzą, że coś wiedzą o waszym przyjacielu. Jeżeli mówicie dorosłym, widziałem piękny dom z czerwonej cegły, z pelargoniami w oknach i gołębiami na dachu, nie potrafią go sobie wyobrazić. Trzeba im powiedzieć, widziałem dom za 100 tysięcy franków. Albo euro. Wtedy krzykną, jaki to piękny dom. Po raz pierwszy przeczytałam Małego Księcia w 5. klasie podstawówki. I pamiętam, że pomyślałam wtedy, jakie smutne życie muszą mieć dorośli. Ciągle tylko o cyfrach. W domyśle o pieniądzach. Ja nigdy taka nie będę. Ale że życie jest przewrotne i z czasem zaczynamy powielać schematy, jak większość dorosłych, ja też wpadłam w tę pułapkę, w pułapkę definiowania się przez cyfry. Najpierw poszło o wagę, potem o wiek, a kiedy zaczęłam prowadzić firmę, cyfry określiły wszystko. W mojej książce Rzuciłam pracę i co dalej znajdziesz szczegółowe wyliczenia wynagrodzenia, które bazują właśnie na cyfrach. Dlaczego? No bo to jest świetny punkt odniesienia.
Kiedy dopiero zaczyna się prowadzić firmę i kiedy tak naprawdę nie wiesz o procesie wyceniania nic. Nie wiesz, jak to zrobić. Nigdy wcześniej tego nie robiłaś. Jak wycenić swoje usługi, jeżeli do tej pory pracowałaś na etacie i dostawałaś przelew na konto, mniej lub bardziej tłusty, ale określonej wielkości. No to teraz jak ocenić, jak wycenić swoją pracę na swoim, za godzinę czy za projekt? Jak to policzyć? I kiedy o tym myślę, przed oczami stoją mi takie, wiesz, memy z ludźmi, którzy na palcach próbują rozkminić takie najtrudniejsze matematyczne wzory. Na pewno nie jeden taki widziałaś. Więc ja kiedy myślę o wycenie, albo raczej kiedy myślałam o wycenie usług, o wycenie swojej oferty na samym początku prowadzenia działalności, to właśnie tak to mniej więcej wyglądało. Dlatego właśnie na początku te cyfry naprawdę się przydają i nie ma co ich tak bardzo demonizować. Trzeba wiedzieć, ile wydajesz miesięcznie, ile chcesz odłożyć, jakie masz stałe wydatki, ile pieniędzy na nie potrzebujesz i jakie wydatki są nieprzewidziane. Wiem, że nieprzewidziane trudno przewidzieć, ale warto sobie na przykład, jak robisz budżet domowy, sprawdzić, co takiego się wydarzyło w ciągu ostatniego roku, co było nieprzewidziane w budżecie. Zepsuł się samochód, nie wiem, dziecko zgubiło książki, no cokolwiek by to nie było, nie wiem, wypadła ci plomba czy złamał się ząb. To są wydatki nieprzewidziane, na które też trzeba mieć odłożone pieniądze w budżecie. Dalej, jak puchatą poduszkę finansową potrzebujesz zbudować? Ile godzin miesięcznie, tygodniowo, dziennie możesz albo chcesz poświęcić na pracę? No i wtedy dzielisz potrzeby przez czas i otrzymujesz stawkę godzinową. I to jest takie najprostsze możliwe wyliczenie Twojej oferty, Twojej usługi, oczywiście oparte wyłącznie na cyfrach. O tym, że to wyliczenie jest dopiero punktem wyjścia, no to oczywiście nie trzeba nikogo przekonywać, ale warto mieć taką podstawę. Taką podstawę podstaw. Na podstawę budujemy właśnie na cyfrach. Nie? Jeżeli chcesz wiedzieć, ile potrzebujesz zarobić, no to po prostu stosujesz ten wzór i wychodzi ci taka stawka bazowa, a do niej sobie tam dodajesz bądź odejmujesz wszystkie inne elementy. No to skoro już jesteśmy przy tych cyfrach, to idźmy dalej. Ile godzin poświęcasz na pracę na swoim? Czyli tak naprawdę dlaczego te cyfry to nie jest wszystko? No bo prawda jest taka, że kiedy zapytasz przedsiębiorczynię albo przedsiębiorcę, ile godzin poświęca na pracę, to on zastosuje zupełnie inną i totalnie niecenzuralną jednostkę. I tutaj proszę, jeżeli słuchają mnie dzieci, to zatkajcie im na moment uszy, bo ta jednostka nazywa się w chuj. W chuj godzin. Serio, jeżeli zadasz mi takie pytanie, to prawdopodobnie otrzymasz dokładnie taką odpowiedź. Ile godzin pracujesz dziennie, miesięcznie, tygodniowo? Całe mnóstwo. Zakładam, że dzieci miały odetkane uszy w tym momencie.
Mimo iż przy biurku siedzę czasem tylko kilka godzin dziennie, a czasem nawet nie. Czasem to są 2 godziny, czasem w ogóle nie siedzę. Na pewno jest to bardzo często zdecydowanie mniej niż te etatowe 8 godzin, które jak jedziesz do biura i masz nad sobą szefa i pracujesz w jakiejś firmie, no to musisz tam spędzić. Siedząc, stojąc, no to jest jakby kwestia semantyki i tego, co ty w tej pracy robisz, ale generalnie załóżmy, że siedzisz 8 godzin w pracy. Natomiast praca na swoim to przecież to nie są wyłącznie realnie przesiedziane na tyłku godziny przed komputerem. To jest myślenie o firmie po godzinach, to są objawienia w środku nocy i pod prysznicem. Tak, pod prysznicem. Dobrze słyszałaś. I tutaj taki mały tip dla ciebie, może też ci się przyda, może też masz podobnie, jak nie, to sobie znajdź jakiś inny punkt odniesienia, ale kiedy ja potrzebuję sobie poukładać w głowie pewne treści albo pewne sprawy, to po prostu idę pod prysznic. Woda działa na mnie genialnie. Nie wiem, czy to jest kwestia szumu, nie wiem, czy to jest kwestia jej konsystencji, nie mam bladego pojęcia. Wiem, że jak potrzebuję wpaść na jakiś pomysł, to woda to jest po prostu taki wyzwalacz pomysłów. Gorąco polecam, znajdź swój sposób, który na ciebie zadziała. Możesz przetestować mój, może u ciebie to jest coś innego, nie wiem, wędrówki po górach, cokolwiek. Natomiast dlatego właśnie tak często trudno jest nam powiedzieć, mnie przynajmniej trudno jest powiedzieć, ile godzin pracuję. Oczywiście mogę sobie odpalić Toggla i trakować te wszystkie godziny, czyli zliczać te godziny, które siedzę przy biurku. No ale umówmy się, naprawdę praca na swoim to nie są wyłącznie godziny, które przepracowujesz przy biurku. Czasem to są 2 godziny, czasem jest ich 12, czasem w ogóle nie odpalam kompa, czasem jadę na jedno spotkanie i podpisuję umowę na duży projekt. No i w tym wypadku godziny w ogóle nie definiują tego, czy moja firma odniesie sukces, czy nie odniesie tego sukcesu. Tyle tylko, że zanim ja do tego doszłam, to wydawało mi się, że te cyfry odzwierciedlają, no jak nie wszystko, to bardzo, bardzo dużo. Wiesz dlaczego? Bo przeliczałam czas na pieniądze. Godzina mojej pracy kosztowała kwotę X, musiałam przepracować Y tych godzin, aby po miesiącu zobaczyć na swoim koncie kwotę Z. O przeliczaniu czasu na pieniądze i o tym, jak bardzo źle robią takie właśnie dupogodziny, jak bardzo źle robi rozliczanie się wyłącznie godzinowe, mówiłam w tym podcaście już nie jeden raz, mówiłam też o tym na moim kanale na YouTubie w cyklu Kobieca Przedsiębiorczość, więc jeżeli chcesz posłuchać, to zapraszam Cię do zajrzenia w te dwa właśnie miejsca. No i tutaj pojawia się jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, przynajmniej w moim przypadku tak było, że dopóki myślałam w taki sposób, dopóki przeliczałam ten czas na pieniądze, to nie byłam w stanie w ogóle skalować zarobku. To znaczy byłam w stanie skalować je do pewnego stopnia, do jakby tej granicy, ile możesz pracować, fizycznie ile możesz pracować. Bo choćbyś miała wszystkie magiczne moce po swojej stronie, no to doby nie rozciągniesz. No nie ma bata. Sama siebie też nie sklonujesz. Możesz kogoś zatrudnić, ale tej osobie też trzeba zapłacić, więc tutaj no to jest jakby proces, który wymaga troszeczkę Takiego poukładania pewnych rzeczy. Natomiast to nie jest przedmiot naszego dzisiejszego podcastu. Obiecałam Ci na samym początku, że pochylę się nad trzema zagadnieniami. Po pierwsze, ile czasu trzeba poświęcić, aby odnieść sukces, kiedy budujesz firmę usługową online? Ile godzin powinnaś poświęcić na pracę? No i ilu klientów tak naprawdę warto mieć? No więc teraz spróbuję wziąć na klatę te wszystkie karkołomne wyliczenia. Zanim jednak zaczniemy w cyferki, to chciałabym, żebyś uświadomiła sobie jedną rzecz. Każda z nas ma inną definicję sukcesu. To, co dla mnie jest sukcesem, nie musi być sukcesem dla ciebie. Dla jednej osoby będzie to własna firma, która daje swobodę zarabiania na bazowe potrzeby. Takie wiesz, absolutnie bazowe potrzeby, żeby przeżyć z każdego miejsca na świecie. I nic więcej tej osobie nie jest do szczęścia potrzebne. Dla kogoś innego to będą puchate euraski na koncie i Bentley w garażu. Dom na klifie oczywiście tuż nad oceanem, żeby nie było, no bo jak marzyć to na bogato, jak kraść to miliony. A dla kogoś innego jeszcze taki, wiesz, splendor, uznanie, czerwone dywany. Więc jak widzisz, no definicji tych sukcesów albo tego sukcesu może być tyle, ilu ludzi na świecie. Nie znam twojej definicji, więc jeżeli potrzebujesz teraz zdefiniować, czym jest dla ciebie sukces, to sama sobie odpowiedz na to pytanie. Dla większości moich klientek albo dla większości osób, z którymi pracuję, które o to pytam. Nie pytam każdego, ale część osób pytam o to, co one chcą osiągnąć, czym jest ten sukces. To jest właśnie stabilny, spokojny biznes, który pozwala spełniać marzenia i żyć bez strachu, że czegoś w życiu zabraknie. Tylko tyle i aż tyle. Dla mnie na przykład sukces to jest wolność i bezpieczeństwo. I taki mały kawałek czerwonego dywanu. Jako bonus, taki dodatek. No dobrze, no to wróćmy do tematu głównego. Ile godzin trzeba poświęcić na to, żeby twoja firma odniosła ten sukces? Jak już sobie zdefiniowałyśmy sukces, to ile godzin potrzebujesz na to, żeby go osiągnąć? I teraz posłużę się ulubionym moim sformułowaniem i ulubionym sformułowaniem wszystkich prawników i wielu innych osób. To zależy. Dobra, ja wiem, że nie takiej odpowiedzi się spodziewałaś. Często słyszę to pytanie, nie? No dobrze, to ile? 8, 10, 12 godzin dziennie? Ile muszę pracować i jak długo? Przez jak długo muszę pracować tyle godzin, żeby osiągnąć to, co chcę? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi. No serio? Nie. Możesz pracować 2 godziny dziennie i mieć wszystko to, o czym marzyłaś. Możesz pracować 14 i nadal będziesz uważała, że jeszcze nie, że to jeszcze nie jest ten moment, że musisz więcej.
I gdybym miała odpowiedzieć na to pytanie tak totalnie, totalnie uczciwie, bez malowania trawy na zielono, bez ściemniania, bez, nie wiem, koloryzowania tego wszystkiego, z czym wiąże się przedsiębiorczość, to powiedziałabym, że na początku tak dużo, jak tylko możesz. Czyli na początku prowadzenia firmy trzeba jej poświęcić więcej czasu. Na początku każdego projektu, i to też mówię moim klientom w bardzo przejrzysty i jasny sposób, kiedy zaczynamy współpracę, że na początku tej pracy, zanim wszystko poukładamy i zanim dojdziemy do tego, co chcemy zrobić, będzie znacznie, znacznie więcej. Oczywiście, jak długo będzie trwał początek, też zależy od tego, ile czasu poświęcisz na pracę codziennie, nie? No bo wiesz, te początki są one są najtrudniejsze. Pracujesz nad strategią, pracujesz nad marką, pracujesz nad komunikacją, pracujesz z klientami, pracujesz nad procesami, nad tym, żeby zaistnieć w ogóle. No i oczywiście też pracujesz, a przynajmniej powinnaś pracować nad sobą i nad poukładaniem sobie pewnych rzeczy w głowie. Uczysz się też delegować, uczysz się potem pracować mniej, by z czasem, nie wiem, jechać na jedno spotkanie w ciągu dnia czy w ciągu miesiąca i zapewnić zespołowi wypasioną wypłatę na pół roku. To jest możliwe. Wiem, dorośli kochają cyfry i chciałabyś, żebym Ci powiedziała, ile to jest godzin w cyfrach, ilu to jest tych klientów, ale to wszystko naprawdę zależy. Zależy od tego, ile czasu poświęcisz, jak bardzo jesteś skupiona, jak bardzo wysoko wycenisz siebie, swoją pracę, swoją usługę, bo możesz mieć jednego klienta i być ustawiona na całe życie, a możesz mieć tych klientów 30 i nadal nie mieć na chleb i masełko. Więc tak, wiem, dorośli kochają cyfry, ale jeżeli chcesz działać po swojemu, to naprawdę warto już od samego początku, a na pewno warto to zrobić potem, kiedy już działasz i czujesz, że coś można zmienić jeszcze, przedefiniować podstawowe kwestie. Czyli na przykład, czy myślenie o projektach podczas wędrówki w góry z dziećmi to jest dla ciebie praca? Czy rozmowy z partnerem przy winie o klientach, o tym, co się dzieje w twojej firmie, to jest praca? Czy układanie procesów, nie wiem, na przykład kiedy trenujesz, biegasz, ćwiczysz, robisz cokolwiek i myślisz w tym czasie o swojej firmie, to jest dla ciebie praca? Jeżeli tak, to nigdy z niej nie wyjdziesz. No i teraz pytanie, czy potrafisz to zaakceptować? Ale możesz też zmienić ten sposób myślenia i potraktować pracę jako element swojego życia. Czyli nauczyć się takiej, wiesz, przedsiębiorczości i myślenia o sobie jako o szefowej biznesu, a nie o pracowniku we własnej firmie. I wtedy tak z 99% dozą pewności, no może ciut mniej, bo w końcu nie znamy się aż tak dobrze, ale mówię na moim przykładzie, Takie myślenie, takie rozmowy, takie działania w tle, czyli kiedy nie siedzisz fizycznie przy biurku i nie pracujesz, tego nie traktujesz jako pracę. Oczywiście pojawi się pytanie, czy da się od tego myślenia odciąć, czy da się w ogóle zostawić firmę, ale to jakby to nie jest przedmiotem tego odcinka. Przedmiotem tego odcinka jest, ile czasu trzeba poświęcić, żeby twoja firma odniosła sukces. No więc, tak jak powiedziałam, zdefiniuj sukces. Zdefiniuj, jak chcesz żyć i jak chcesz pracować. Bo rzeczywiście może być tak, że jeżeli zaczniesz o sobie myśleć jako o szefowej i zaczniesz myśleć o tych wszystkich procesach jako o takiej integralnej części swojego życia, a nie, że ty musisz iść do pracy, żeby zarobić pieniądze, no to okaże się, że ta praca to jest coś znacznie więcej niż tylko te godziny, w których zarabiasz na chleb. Kiedy prowadzisz własną firmę, nie jesteś etatowym pracownikiem, czyli tak naprawdę godziny przepracowane nie powinny definiować tego, jak ta firma się rozwija. To jest zagadnienie, które chciałabym poruszyć w jednym z kolejnych odcinków podcastu, czyli Work-Life Integration. Bardzo dużo mówiłam o work-life balance. Work-life balance nie istnieje, natomiast świetnym zagadnieniem naprawdę jest work-life integration i myślę sobie, że warto się nad nim pochylić, więc spodziewaj się, że ten temat pojawi się w kolejnych odcinkach tego podcastu. Natomiast podsumowując, praca nie musi stać się twoją obsesją. Może być natomiast twoim sposobem na życie, ale nie na zasadzie, że jak nie pracuję, to w ogóle umieram i tak dalej. Nie, może stać się naprawdę fantastyczną przygodą i taką trochę twoim sposobem na życie, gdzie praca nie jest pracą, gdzie to, co ty robisz, daje ci taką satysfakcję, że nie czujesz się przymuszana do tego, żeby siadać do biurka, żeby robić cokolwiek. Po prostu jesteś szefową i to ty decydujesz i to ty definiujesz to, w jaki sposób i kiedy chcesz pracować. No i dokładnie tego ci życzę. Także w kolejnych odcinkach porozmawiamy sobie o work-life integration, porozmawiamy sobie o tym takim balansie. Nie wiem, nie jestem w 100% przekonana, że balans jest dobrym określeniem, jeśli chodzi o pracę na swoim, bo czasem jest tak, że pracujesz tych godzin kilkanaście i jesteś po prostu zmęczona jak koń po westernie, ale przeszczęśliwa, a czasem pracujesz 2 godziny i jest taka pełna frustracja, bo co z tego, że pracowałaś tylko 2 godziny, kiedy nie widać tego efektów. Albo ty nie czujesz, że zrobiłaś coś naprawdę ważnego, więc porozmawiamy sobie o tym, jak żyć, pracować i prowadzić firmę, żeby być z niej naprawdę zadowolonym, żeby ta firma nie definiowała twojego sukcesu i twojego życia i żebyś mogła ją prowadzić po swojemu. Do następnego razu.
Wysłuchałaś właśnie kolejnego odcinka podcastu Co we freelancie piszczy. Zainspirował Cię do działania? Sięgnij po więcej, zaglądając na moją stronę karolinabrzuchalska.pl. I pamiętaj, firma zaczyna się w głowie. Do usłyszenia.